Siemanko przyjaciele, dawno nie nagrywałem żadnych filmików, bo pochłonęła mnie robota, ale już jestem, a razem ze mną ten Challenger, który już jest w pełni skończony, gotowy do jazdy, gotowy na sprzedaż. Zaraz pokażę Wam, czemu tak długo go naprawiałem, a było to przeszło półtora roku i dlaczego tyle to kosztowało, a kosztowało to kupę kasy. Zapraszam do oglądania. Tak, moi drodzy, wygląda ten Challengerek już gotowy, już zrobiony, już pięknie polakierowany i wymyty. Jedynie pozostało jeszcze nałożyć wosk i będzie to autko już w pełni gotowe do jazdy. Musicie koniecznie dać znać w komentarzach, jak Wam się podoba już zrobiony, jaki jest efekt, czy jest zadowalający, czy niekoniecznie. Dla porównania wrzucam tutaj gdzieś zdjęcia, jak wyglądał wcześniej, no i sami ocencie, czy jest to dobra robota. Lakierek jest petarda. Oczywiście auto jest sześcioletnie, więc ma swoje mankamenty, a konkretnie jeden mankament, którym są felgi. Niestety, moi drodzy, ktoś bardzo lubił jeździć po krawężnikach i po prostu porysował ranty w tych felgach. Felgi są proste, auto jeździ idealnie, ale niestety ranty trzeba ponaprawiać. Zobaczcie, jaka patelnia tutaj jest z tego hamulca, ogromne Brembo, bo to jest 6.4 scat pack w full opcji. Widebody jest oryginalne, nie chińskie i już Wam mówię, czemu to tyle kosztowało, moi drodzy. Dlatego, że części do tego widebody są kosmicznie tanie, mimo że za auto zapłaciłem 15,5 tysiąca dolarów, to niestety sama listwa, która tutaj jest, ta poszerzająca, kosztuje 2,5 tysiąca w używce, oryginalna widebody. I jedna listwa, druga, trzecia, czwarta, to mamy 10 tysięcy. Przedni zderzak, moi drodzy, oryginał 10 tysięcy. Tylny zderzak, oryginał 10-12 tysięcy. O ile w ogóle są, bo to też nie jest powiedziane, że na pewno to kupicie. Na szczęście u mnie lusterka były całe, bo to są lusterka z martwym polem. I lusterko takie kosztuje 1500 zł, a zwykłe kosztuje około 300-400 zł. Błotnik, moi drodzy, jeden błotnik musiałem wymienić po tamtej stronie, bo był pogięty. 3,5 tysiąca złotych za sam błotnik, bez tej nakładki, czyli razem z nakładką wychodzi Wam 6000 zł. Jeszcze felgi pozostają do renowacji, mniej więcej 2000 do dołożenia tutaj, żeby były idealne w takim kolorze, jakim chcecie. Dla porównania do zwykłej wersji zderzak w granicach 2000. Tutaj ta dokładka czarna do widebody 800 zł oryginał, do zwykłej wersji zamiennik 200. Błotnik do zwykłej wersji około 300 zł w zamienniku, tutaj 3,5 tysiąca, tak jak mówiłem. Niestety wszystko jest mega drogie do widebody, ale za to jest to oryginalne widebody, a różni się ono diametralnie. W fabrycznej wąskiej budzie macie zwykłe błotniki, tutaj i tutaj. Są tańsze, ale nie mają takiej flanszy, która wchodzi w jednej i w drugiej stronie. I te nakładki możecie wcisnąć na spinki normalnie fabrycznie w te błotniki. W zwykłej wersji, jakbyście mieli wąską budę i chcieli przerobić na widebody, jak dokupicie body kit za 5000 na całe auto, czyli zderzaki przód, tył plus poszerzenia, to niestety to nie pyknie, dlatego że te poszerzenia musielibyście kleić je do błotnika. I to jest mega słabe, bo później jadąc z większą prędkością po prostu Wam to odpada. Niestety dużo takich filmików i zdjęć widziałem, jak komuś takie widebody chińskie odpadło po prostu od samochodu podczas jazdy na autostradzie. No wygląda to petarda, musicie przyznać.
Lampki również kupiłem nowe, bo stare były połamane. Tylne są przerobione na Europę, także mamy pomarańczowy kierunkowskaz, przeciwmgielne, full opcja. Mamy oczywiście szyberdach, mamy martwe pola, mamy radar. O, to radar to też ciekawa sprawa, moi drodzy, bo ja ten radar kupiłem w Stanach, ściągnąłem go razem z wysyłką, kosztowało mnie to około 4,5 tysiąca, bo mój niestety był albo odcięty, albo urwany. Natomiast taki radar w ASO, jakbyście chcieli kupić w Polsce, to jedyne 16,5 tysiąca złotych. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o ceny części w ASO. Maska jest ta, która była, delikatnie tu była zagięta, była podprostowana i jest petarda. Całe auto było lakierowane, moi drodzy, bo po prostu całe auto miało gdzieś jakieś ryski. Ja też chciałem uniknąć tego, żeby w aucie za 150 czy 160 tysięcy różnił się lakier, odcień lakieru. Całe auto było lakierowane, oprócz dachu i tylnej klapy. Nie widać tego w ogóle, że auto było lakierowane, jest petarda, lakier jest wylany pięknie. Wszystko się tutaj zgadza, spasowanie jest super, zwłaszcza jak na Challengera, bo pamiętajcie, że to są amerykańskie auta, więc to spasowanie nawet z fabryki nie wychodzi idealne. W ramach ciekawostki pokażę Wam tutaj. Nie jest idealnie spasowany, bo tu jest troszkę głębiej, tutaj jest troszkę wyżej. I tak jest fabrycznie, moi drodzy, bo tutaj nic nie było robione. Natomiast w miejscu, w którym było coś robione, bo tutaj było wgniecenie, które było wyciągnięte, jest idealnie spasowany po całej linii, na tej samej szerokości. I tym się różni, moi drodzy, właśnie autko, które było robione, które nie było robione. To, które nie było robione, widać, że są różne niedociągnięcia, a w tym, które było robione, już wszystko jest popasowane elegancko. Pokażę Wam teraz, jak to odpala, jak to brzmi. Bardzo mi się podobają te końcówki wydechów podwójne, okrągłe, zamiast takich trapezów. Dajcie znać, czy Wam również, czy wolicie jednak te fabryczne trapezy. Lampki pomarańczowe, przerobione, tak jak mówiłem. Odpalamy zdalnie autko i tak ono chodzi. Dźwięk, moi drodzy, jest petarda. Jest nagrzane, więc zaraz Wam pokażę drobną przegazówkę. Ale na tych wydechach naprawdę jest super. Jest ośmiobiegowy automat ZF-a, więc na autostradzie nie buczy, jak jedziecie sobie z, powiedzmy, przyzwoitymi prędkościami. A na postoju, no i oczywiście w mieście jest rozpierdziel. Oczywiście ta skrzynia zapewnia też strzały z wydechu, zarówno przy schodzeniu z obrotów, jak i wtedy, kiedy po prostu sobie przebijacie biegi na manetkach. Keyless go, tak jak widzieliście, otworzyłem sobie bezkluczykowo. Taki mamy środeczek, pięknie to wygląda. Auto ma 104 tysiące kilometrów przebiegu, więc naprawdę nie jest to dużo. Kierownica jak nowa, piękna, żadnych tam uszkodzeń. Tu mamy przyciski do sterowania tempomatem, tu przyciski do sterowania aktywnym tempomatem i odległością od poprzedzającego pojazdu. Tutaj do sterowania tym środkowym ekranikiem. Funkcje głosowe, manetki do zmiany biegów oczywiście i z tyłu mamy jeszcze przyciski do zmieniania stacji, pogłaszania i przyciszenia radia. Automat z możliwością zmiany automatycznej, ale też manualnej lewarkiem bądź łopatkami. Duży wyświetlacz z Android Auto i Apple CarPlay, Track Apps, SRT Mode, wszystko co chcecie. Fotele grzane, wentylowane, podgrzewana kierownica, już mi się tutaj nagrzała, fotochromatyczne lustra, martwe pole, Pięknie. Harman Kardon audio, wszystko wygląda super. Launch control, czujniki parkowania, kamera cofania, co tam jeszcze mamy? Oczywiście automatyczna klimatyzacja. Wszystko tutaj możecie ustawić po swojemu, czyli mamy mode custom i tu sobie zmieniamy na przykład, że chcemy skrzynię mieć w trybie sport, albo track, albo street, wyłączoną albo włączone łopatki, kontrolę trakcji, zawieszenie, siłę wspomagania kierownicy. Wszystko tutaj możemy sobie ustawić. Teraz sobie autko odpalimy, bo po zdalnym odpaleniu i tak musimy wcisnąć zapłon i wszystko nam się zaświeca i możemy latać. Zamkniemy sobie drzwiczki. Tak jak widzicie tutaj Harman Kardon i mamy tutaj piękne zegary w kilometrach, temperatury, wszystko możemy sobie tutaj poprzestawiać. Jest bardzo, bardzo dużo różnych wskazań wszystkich możliwych parametrów, jakie tylko potrzebujemy. Czasy okrążenia, aktywny tempomat, spalanie, dystans pokonany, radyjko, żadnych błędów, wszystko petarda. Tak wygląda to autko, moi drodzy. Nic nam się na zegarach też nie świeci. Tutaj wycieraczki, po tej stronie nie ma drugiego tego, bo w produktach właśnie Chryslera i tak dalej nie ma tej drugiej manetki, tylko mamy jedną. Tutaj są i wycieraczki, i kierunkowskazy. Światełka automatyczne, kierownica manualnie czy elektrycznie? Nie, elektrycznie suwana do przodu, do tyłu, góra, dół. Oczywiście szyberdach, tak jak mówiliśmy, alkantarka, fotele scat pack. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten środek. Jest typowo amerykański, ogromna deska, ogromna maska i 500 koni pod butem. Jest tu też fajna opcja, bo w tym ekraniku możecie sobie ograniczyć moc do 200 koni i na przykład zablokować możliwość wyłączenia kontroli trakcji. Wtedy dacie komuś auto, to się po prostu nim nie zabije. No bo te 500 koni jednak naprawdę może ponieść. Trzeba uważać. Szyby oczywiście automat. Z tyłu, co ciekawe, mamy 3 miejsca i podłokietnik, także spokojnie tam 3 osoby usiądą, są 3 pasy. No i posłuchajcie, jak to brzmi. Petarda, nie ma żadnego buczenia, brzmi petarda. I tak właśnie, moi drodzy, wygląda ten challengerek. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba. Jeżeli chcecie takiego kupić, to zapraszam. 140 tysięcy za tyle go wystawiłem. To jest najtańszy egzemplarz na internecie. Następne są po 155, 160. Oczywiście z oryginalnym widebodym, bo z Chińczykiem znajdziecie na pewno taniej, ale nie będzie to już to samo. Z tyłu korweta, którą niedługo również Wam pięknie nagram i będziemy nią latać, bo czekam na wybierak skrzyni biegów do niej, taki kabelek i będzie można już z niej korzystać, spasować przód. Pozostaje tylko wydetailingować i będzie petarda, tak samo jak ten Challenger. Trzymajcie się i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Hejka!